Dzień dobry, Katarzyna Kaszluga, środa, a więc zaczynamy kolejny program Gość Tygodnia. A dziś spotkanie z ciekawą osobowością, działaczką i społeczniczką, dyrektor lokalnej organizacji turystycznej Katarzyną Batko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Pani Kasiu, rozpoczniemy od tego, ponieważ nie każdy wie w ogóle, co to jest ta lokalna organizacja turystyczna na naszym regionie, więc może poproszę Panią o krótkie wyjaśnienie tego. Czym jest lokalna organizacja turystyczna, dla kogo została stworzona?
Lokalna Organizacja Turystyczna Partnerstwo Ziemi Sandomierskiej, bo taka jest pełna nazwa, działa na zasadzie stowarzyszenia i w oparciu o ustawę dotyczącą stowarzyszeń. Powstała kilkanaście lat temu z inicjatywy osób takich jak Monika Orłowska, pan Leszek Tyboń, który był wieloletnim prezesem i właściwie tą organizację tworzył, był takim orędownikiem promowania naszego regionu. Ja dołączyłam jakiś czas temu do Lokalnej Organizacji Turystycznej. W założeniu Lokalna Organizacja Turystyczna Partnerstwo Ziemi Sandomierskiej ma promować region sandomierski. Oczywiście szeroko rozumiany. Działa na zasadzie partnerstwa, tak jak ma w nazwie, więc jest to tak zwane trójstronne partnerstwo, ponieważ członkami stowarzyszenia zarówno są organizacje pozarządowe, jak gminy, starostwo, które od samego początku i gmina Dwikozy właściwie wspierały lokalną organizację turystyczną. W tym momencie mówimy o takiej troszeczkę reaktywacji, ponieważ
Właśnie miałam to dodać, że przecież była wcześniej, tylko troszeczkę w 2017 roku przestała działać, tak?
Tak. Tak się złożyło, że wówczas byłam prezesem, przewodniczącą zarządu Lokalnej Organizacji Turystycznej wraz z Anią Szewczyk, która była wiceprzewodniczącą, i Wojciechem Zychem, skarbnikiem. We trójkę 5 lat kadencyjnych sprawowaliśmy. W związku z tym, że organizacja tak naprawdę musiała się utrzymywać ze składek. W związku z tym, że mieliśmy tak naprawdę dwa podmioty, które płaciły większe składki, czyli Starostwo Powiatowe w Sandomierzu i gmina Dwikozy, dzięki którym tak naprawdę organizacja mogła funkcjonować, bo do tego mieliśmy przedsiębiorców, gdzie składki są niższe i osoby fizyczne. I dlatego mówię o takim trójstronnym właściwie porozumieniu, bo różne podmioty, którym leży na sercu dobro naszego regionu i turystyczne należały.
Turystyczne.
Tak się okazało, że na naszych walnych zgromadzeniach wyborczych nie było osób chętnych, które zechciałyby tak naprawdę pokierować organizacją. No i tak ustanowiliśmy pełnomocnika wówczas, Wojciecha Zycha, który zobowiązał się do tego, że będzie pełnił tą funkcję taką reprezentatywną dla naszej organizacji. I tutaj nie ukrywam, że dzięki też zmianom pewnym, które zaszły wyborczo, zmieniło się też nastawienie przede wszystkim burmistrza Sandomierza do lokalnej organizacji turystycznej, bo trzeba powiedzieć, że do tej pory należały gminy, należało starostwo, natomiast miasto Sandomierz nie było członkiem tej organizacji. To czasami było też dla mnie takie kłopotliwe, jak jechałam na spotkania ogólnopolskich organizacji turystycznych, lokalnych organizacji turystycznych, gdzie no jak jest ziemia kielecka, to Kielce, jak jest szczecińska, to Szczecin, Kraków, Małopolska, wiadomo, że Kraków należy. No i pytanie, a miasto Sandomierz? Ja wiem, miasto Sandomierz jeszcze się zastanawia, tak? Myślę, że to dobra decyzja burmistrza Sandomierza Marcina Marca, który zdecydował o przystąpieniu do lokalnej organizacji i to tak naprawdę było motorem, żeby zebrać się jeszcze, ponieważ szkoda trochę tych działań, które były przez lata prowadzone, ponieważ myślę, że lokalna organizacja turystyczna tak naprawdę dokładała cały czas cegiełkę taką promocyjną do całej lokomotywy, którą Sandomierz niewątpliwie był, ale tak naprawdę mamy świadomość tego, ja ją mam i myślę, że wiele osób też, że Sandomierz będzie silny i jest silny turystycznie, ale tylko też dzięki regionowi, tak? Bo właśnie, bo tak turysta przyjeżdża do Sandomierza i tak naprawdę właśnie, jak się zepnie, to <laughs> właśnie, a tu tyle możliwości.
Dokładnie. I co dalej? Gdzie jechać?
My mamy naprawdę niesamowite bogactwo, jeśli chodzi o walory takie turystyczne, atrakcje, tak? Które próbujemy jakoś łączyć w pewne wycieczki, w pewne pakiety, natomiast niewątpliwie tak myślę, że z grupą oczywiście osób w partnerstwie tak zwanym, przepraszam, nie prywatnym, tylko partnerstwie lokalnym, które zostało stworzone jeszcze wtedy, kiedy był realizowany na naszym terenie program dofinansowany z funduszy szwajcarskich Swiss Swiss Contribution Góry Świętokrzyskie naszą przyszłością. To dzięki Ośrodkowi Promowania Przedsiębiorczości w Sandomierzu ten program był i na pewno bardzo dużo zrobił dla turystyki. My wówczas jeszcze w tym małym, skromnym składzie postanowiliśmy, że musimy sobie wybrać jeden cel i tym naszym celem, no bo dużo nie zrobimy, bo co możemy zrobić przy składkach niewielkich?
A jaka jest składka?
Składka, jeżeli chodzi o gminy, to jest ustawa o tym decyduje, to jest 50 groszy od mieszkańca, więc w przypadku gminy Dwikozy czy gmin, które mają około 8 tysięcy mieszkańców, to jest na poziomie 4 tysięcy z groszami. Natomiast na walnym zgromadzeniu walne zgromadzenie ustaliło składki na ten rok dla Sandomierza i dla starostwa porówno po 6 tysięcy. Ta składka byłaby dużo wyższa, gdybyśmy przeliczali na mieszkańca. W przypadku Sandomierza to byłoby no, chyba około 12 tysięcy, tak? Więc w związku z tym, że starostwo z kolei płaci składkę, sumę arytmetyczną składek, które płacą gminy, samorządy, ale tutaj starosta wyszedł z taką inicjatywą i dzięki temu mamy fundusze i dzięki tym funduszom będziemy się starali realizować cele statutowe lokalnej organizacji turystycznej, czyli tak naprawdę wymyślać rzeczy, łączyć, właściwie wymyślać nie do końca, bo one są jakby <laughs> są.
Już wymyślone, tylko żeby jakoś je zrealizować, prawda?
Tak, natomiast właśnie wrócę jeszcze na chwileczkę do tego programu Góry Świętokrzyskie naszą przyszłością, bo właśnie wtedy podjęliśmy decyzję, że chcemy stworzyć produkt, który będzie zatrzymywał turystę trochę dłużej i wykorzystaliśmy walory gór pieprzowych, które leżą, tak, są perłą, to jedna z najstarszych gór w Europie i rozarium cudowne, które właśnie teraz jest w całej okazałości.
Są taką perłą w Sandomierzu.
Przyciąga teraz coraz więcej turystów i to nas cieszy, bo dołożyliśmy też, tak jak mówię, swoją cegiełkę dzięki naszym programom i projektom realizowanym wspólnie z gminą Dwikozy w partnerstwie. Mamy tam miejsca piknikowe, mamy kawałek parkingu, mamy altankę, więc no, myślę, że te góry pieprzowe coraz częściej znajdują turystę takiego, który nie tylko nas, bo tutaj my z okolicy też uwielbiamy Góry Pieprzowe, prawda? O każdej porze roku teraz kwitną róże, jesienią cudne trawy, które są i piękna panorama na Sandomierz, to jedyna <laughs> z tego miejsca.
I widoki piękne. Dokładnie. Zapytam o regionalną organizację turystyczną, ponieważ większość samorządów podjęło również z nią współpracę. I czy to nie jest tak, że zabieracie sobie troszeczkę te kompetencje i te jednostki samorządu?
Mhm. Już mówię, no wprost przeciwnie, nie zabieramy, a dajemy sobie nawzajem. Oczywiście bardzo, no, Ciekawy, ciekawy tok myślenia, aczkolwiek rzeczywiście tutaj jest tak, że my bardzo ściśle współpracujemy z Regionalną Organizacją Turystyczną.
Właśnie chcę rozwikłać, żeby też na przykład samorządy, które są tam, jeżeli obejrzą naszą rozmowę, powiedzą, o, rzeczywiście nie wchodzą w kompetencje, można tak zrobić, tak?
Tak, Regionalna Organizacja Turystyczna traktuje o całym regionie świętokrzyskim, tak?
Mhm.
Czyli zajmuje się promocją i tworzeniem marki świętokrzyskiej, co zresztą świetnie się udało przez ostatnie lata. Marka świętokrzyskiej jest rozpoznawalna i nagradzana jest tak naprawdę na wielu turystycznych imprezach i targowych i eventach. A co najbardziej cieszy, że już i Sandomierz jest kojarzony też ze Świętokrzyskim i Świętokrzyskie z Sandomierzem, więc myślę, że Sandomierz jest niewątpliwie tutaj perłą w koronie, tak?
Sandomierz. Mhm.
Więc regionalne organizacje turystyczne działają tak trochę poziomo w stosunku do lokalnych organizacji turystycznych. To reguluje ustawa POT-u Polskiej Organizacji Turystycznej. My współpracujemy w różnych działaniach. To przykładem mamy też warsztaty, które niebawem za 2 dni odbędą się w Sandomierzu, właściwie w rejonie sandomierskim, tak?
W Obrazowie.
W Obrazowie, tak, w pensjonacie agroturystycznym Wojtasówka, gdzie właśnie inicjatorem tych spotkań jest Regionalna Organizacja Turystyczna, pozyskała środki z Ministerstwa Sportu i Turystyki, nas zaprosiła do realizacji tego projektu. Będziemy kreować markę ziemi sandomierskiej. Ta ziemia sandomierska troszkę szerzej jest potraktowana razem z ziemią opatowską. No trudno je tu rozdzielić. Turysta jak przyjeżdża, to dla niego nie ma granicy. To jest Sandomierz, Ujazd, Opatów, Krzyżtopór.
Krzyżtopór.
To są miejsca, które po prostu trzeba zobaczyć. Więc myślę, że tutaj uda nam się wypracować coś ciekawego, tak?
A jaki jest pomysł na turystykę w naszym regionie?
Pomysł jest taki, żeby rzeczywiście tworzyć pewien rodzaj pakietów takich pobytowych. Z naszych ankiet wynika, znaczy nie tylko z naszych, ale Regionalna Organizacja Turystyczna ma dużo większe doświadczenie i już wiemy, że my mamy turystę weekendowego, ale to nie znaczy, że turyści przyjeżdżają piątek, sobota, niedziela, ale to są trzydniowi turyści, tak, bo się zdarzają turyści w wakacje, którzy przyjeżdżają poniedziałek, wtorek, środa, ale to jest raczej 3 dni. I nam zależy na tym, żeby stworzyć taką ofertę dla turysty z atrakcji, które są wokół, gdzie mamy piękny Klimontów, z
Krzyżtopór nawet chociażby, o którym mówiłyśmy.
Krzyżtopór, który jest, tak, o którym mówiliśmy, ale mamy Przybysławice, które też są bardzo ciekawą. Myślę, że tutaj dwór na Wichrowym Wzgórzu w Przybysławicach, prowadzony przez Jarka Paczkowskiego. Ja sobie tak myślę, że to jest takie miejsce, które może być taką naszą Doliną Charlotty, która na północy ściąga niesamowite osobowości muzyczne i i wydarzenia kulturalne, które tam się tworzą.
A to jak dotąd się udaje?
A tu się w Sandomierzu udaje i coraz, znaczy w Sandomierzu, w Przybysławicach, ale i tak Jarek promuje swoje miejsce jako takie sandomierską Toskanię, prawda? Więc no, przepiękne miejsca, które są położone nad Wisłą. My mamy Wisłę i ta Wisła jest niewykorzystywana, bo dla nas tak naprawdę jest wszystko oczywiste, bo my to znamy, my tutaj przechodzimy czasami.
Rzeka płynie.
Rzeka płynie, właśnie.
I tyle.
Jest piękna piosenka, którą Grzesiu Świtalski śpiewa na tradycyjnej łodzi Dubas, a rzeka płynie. <laughs> I to jest też fajny produkt właśnie, kiedy Grzegorz Świtalski płynąc tą swoją tradycyjną łodzią, którą zbudował, tak? Opowieści, które tam snuje, to są opowieści troszkę niesztampowe, tak? On inaczej przedstawia historię, więc a Wisła kryje niesamowite historie, bo tutaj mamy po prostu dość zawiłe historie Sandomierza, które się przeplatały z historią Polski. No i oczywiście mamy wspaniałe, można powiedzieć, ruiny zamków, tak? Bo mamy Osolin, mamy tutaj Międzygórz niedaleko, o Górach Pieprzowych wspomnieliśmy. No i niewątpliwie taką atrakcją dla turystów i dla turysty zagranicznego, bo to też trzeba podkreślić, jest reaktywowane Księstwo Sandomierskie, którą chorągiew Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej i szapoba tutaj dla pana Karola Burego, że przez tyle lat jakby mając taką ideę, że Sandomierz powinien mieć taką rycerskość i taką chorągiew, która byłaby rzeczywiście ciekawym elementem takim historyczno-poznawczym też dla turystów, bo wszystkie inscenizacje, które są robione, to wszystko jest rzeczywiście bardzo atrakcyjne, tym bardziej, że mieliśmy ostatnio zagranicznych gości, którzy właśnie korzystali zarówno z inscenizacji, jak ze zwiedzania nocnego na przykład Sandomierza
Takie akcje są też potrzebne.
w asyście rycerzy. Natomiast to, co, tak jak wspomniałam, to musimy tutaj pamiętać o tym, że turysta przyjeżdża różny. Przyjeżdża turysta, który szuka aktywności.
A taki, który szuka spokoju, też coś musi znaleźć.
Tak, dokładnie, więc to są idealne miejsca dla odpoczynku i dla relaksu, więc chcemy porobić pewne pakiety pobytowe, które będą i dla turysty, który chce odpocząć, który chce pospacerować po wąwozach, który chce zwiedzić muzea, który chce wziąć udział być może w warsztatach, nie wiem, literackich, może malarskich. Pracujemy nad taką letnią akademią artystyczną, ponieważ takie zapytanie od gości też z zagranicy otrzymaliśmy, czy tutaj w Sandomierzu można byłoby zorganizować dla młodzieży taki obóz.
Więc są takie pomysły, natomiast mam nadzieję, że najbliższe warsztaty nam pomogą też pokazać pewien kierunek. Mi się bardzo podoba taki pomysł, nad którym już pracujemy, właśnie takie zwiedzanie okolic Sandomierza, rodem z Kotnickich i Ossolińskich.
Mhm.
I tutaj z panią Urszulą Puzio i panią Martą Cichoń rozmawiamy. Już jest stworzona trasa, już są teksty opracowane i po polsku, i po angielsku, więc myślę, że tutaj bardzo fajnie by nam się to łączyła atrakcyjność tego miejsca, nawet taka wycieczka całodniowa, do tego jeszcze oczywiście drugi dzień Sandomierz, trzeci dzień Zawisza Czarny, Garbów, no i oczywiście wydarzenia, które przyciągają, tak, zdecydowanie przyciągają.
Przyciągają.
No, ja chciałabym, żeby nam się wykreowało takie wydarzenie, które będzie wędrowało po różnych miejscach, że nie wszystko.
Czyli nie tylko Sandomierz, ale też i okoliczne gminy, tak?
Tak, tak, tak. Marzy mi się, coś po głowie chodzi, ale jeszcze nie do końca. <laughs> Nie do końca.
Miejmy nadzieję, że takie wydarzenie będzie, ale oprócz turystycznych walorów Sandomierz i jego region posiada bogactwo produktów, które warto zaznaczyć. I właśnie wrócę do minionego już festiwalu Chleb, Wino, Ser. Laur dobrego smaku. Jak te nasze produkty się tu mają? Mamy się czymś szczycić?
Zdecydowanie tak. Właśnie bardzo się cieszę, że udało nam się takim pomysłem zarazić lokalnych producentów. Laur Dobrego Smaku, właśnie konkurs został przygotowany przez lokalną organizację turystyczną i powiem szczerze, że produkty, które zostały nadesłane, no naprawdę były tak znakomite, że no chyba zdradzę taki rąbek tajemnicy, że komisja miała naprawdę, <laughs> naprawdę smakowity problem do rozgryzienia, ale nas to bardzo cieszy, bo oferta kulinarna coraz częściej jest taką ofertą wzbogacającą w ogóle produkt turystyczny, więc naprawdę mamy znakomite produkty, znakomite produkty z jabłek, znakomite produkty z moreli, sandomierskie sery, ale i wina, oczywiście wina.
Problem. Wina.
No właśnie, tutaj ja chciałabym jeszcze powiedzieć, że jakby do kreowania marki i tworzenia takiej atrakcyjności potrzebny jest ten czas. Oczywiście trzeba wyznaczyć cel, ale tak naprawdę jakbyśmy, Pani Kasiu, wzięli do jednej ręki sok z winogron, a do drugiej ręki butelkę wina, to jak Pani myśli, co różni te?
Alkohol.
<laughs> A właśnie, tutaj między sokiem a winem jest czas.
Jest czas.
Dokładnie, super, jest czas. I ten czas nie da się skrócić, jeżeli chcemy dobre wino, No to jeśli ten sok, nie wiem, po 3 tygodniach będziemy chcieli próbować i już uznawać, że to jest wino, to nie będzie wino.
To nie będzie wino. Z pewnością to nie będzie wino.
Tak. I tak samo jest z tworzeniem marki i ofert turystycznych. Tu jest potrzebny czas, potrzebna jest taka praca u podstaw. I ja właśnie chciałabym powiedzieć, że przy tym konkursie Laur Dobrego Smaku też uświadomiłam sobie, jak ogromną rolę tutaj odegrał sandomierski szlak jabłkowy, który kilkanaście lat temu tak naprawdę został wytyczony i ja nie pamiętam wszystkich osób, które tworzyły ten szlak od podstaw, ale na pewno pani Alicja Stępień, na pewno Halinka Wojtas i wiele osób, które są na tym szlaku, z uporem takim, myślę, intuicyjnym też, że tutaj drzemie potencjał. I ja doceniłam teraz całą tą pracę. Sobie uświadomiłam, że tak naprawdę cztery wyróżnienia i nagrody z Lauru Dobrego Smaku to tak naprawdę były z gospodarstw, które są położone na tym szlaku, tak? To przepyszne jabłko z cynamonem z Willi Wojtasówka, czy sok świeżo tłoczony z jabłek i z moreli, gdzie morela i jabłko, tutaj pani Alicja Stępień i Sandomierski Szlak Jabłkowy zgłosiła ten produkt. To jest dobro niesamowite, ale przede wszystkim budowanie świadomości, bo tutaj była Ania Przybysz z olejem lnianym tłoczonym na zimno. I tak sobie pomyślałam, że ogromna praca jakby włożona też w propagowanie zdrowego stylu życia, tak? Ponieważ to są zdrowe produkty i wiara w to, że wiedza, bo to nie jest <laughs> wiara, tylko wiedza, prawda, że to jabłko, zwłaszcza ekologiczne, a coraz więcej gospodarstw przechodzi już w stronę ekologii, prawda, że to są produkty naprawdę znakomite i my mamy tutaj absolutną spiżarnię i ogromne bogactwo i oczywiście wina, pierwsze winnice też na sandomierskim szlaku jabłkowym były, więc ja myślę, że tutaj ogromne takie, no ja ze swojej strony takie podziękowanie i szacunek, że jakby ten szlak nie jest tak turystyczny, że my możemy sobie tam może pojechać w każde miejsce, ale w wybrane miejsca na szlaku już możemy pojechać i mało tego, i możemy wyjechać z produktami.
Wiara. Ekologia. I skosztować, i posmakować.
Dokładnie, a wiemy, że jeżeli nam coś smakuje i wyjeżdżamy z takim zadowolonym podniebieniem, czyli <laughs> to wracamy i mówimy dobrze o tym.
To wracamy.
I tutaj nie ma lepszej reklamy jak tworzenie rzeczywiście dobrych produktów i trzeba dawać im trochę czasu, czyli ta praca wykonana u podstaw daje efekty za jakiś czas. Tylko trzeba być konsekwentnym, wyznaczyć cel i tutaj tak jak i działać, i po prostu działać.
I działać. Dzisiejsza nasza rozmowa, mam nadzieję, pokazała, że w Sandomierzu jest atrakcyjnie i pysznie, a na następną ciekawą rozmowę w programie Gość Tygodnia zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.